Ze słowem moim nigdzie się nie kryłem. A czego uczyłem? Zapytaj tych, których uczyłem.
Ha, tak śmiesz odpowiadać arcykapłanowi, chamie? Masz!
Udowodnij, jeżeli kłamię. Ale jeżeli mówię prawdę, to dlaczego mnie bijesz?
Ekscelencjo, w ten sposób prawdy nie odkryjesz.
Zaklinam cię w imię Boga Najwyższego! Powiedz, czy ty jesteś Chrystus, Syn Boga Żywego?
Tyś powiedział.
I zobaczycie Syna Człowieczego po prawicy Boga Wszechmocnego, pośród obłoków przybywającego.
On zbluźnił!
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 Zbluźnił! Godzien jest śmierci!
Godzien jest śmierci!
Godzien jest śmierci!
Godzien jest śmierci! Śmierci! Śmierci!
Śmierci!
Śmierci! Ale skazać może go tylko ten goj, pogański syn.
Dobrze prawisz. Do Piłata z nim!
Do Piłata!
Straży zabrać!
Do Piłata z nim!
Do Piłata z nim!